Możemy zaczynać. Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Cztery Bookery. Ja jestem Patrycja i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem stacjonarnym takim. Mam nadzieję, że się cieszycie, dlatego że porozmawiamy sobie tutaj trochę o moich ulubieńcach, ale nie w jakiś taki typowy sposób, tylko widziałam y, na zagranicznym booktubie coś takiego, że ktoś reagował na um, recenzję na Goodreads jego ulubionych książek, tylko czytał te recenzje, które miały jedną gwiazdkę. Czyli innymi słowy, po prostu będę na Goodreads sprawdzała, ile negatywnych opinii mają moje ulubione książki. Żeby nie było nudno, mam tutaj losy z moimi ulubionymi książkami, żeby jakąś fajną kolejność po prostu e, wylosować. I też ogólnie takim słowem wstępu chciałam powiedzieć, że pamiętajmy, że każdy lubi co innego i jakby ja tutaj nie będę też nikogo hejtować za to, że wystawił jedną gwiazdkę mojej ulubionej książce, po prostu każdemu podoba się co innego, ale ja jestem ciekawa, co piszą yy, dani ludzie i tak ogólnie no, jestem ciekawa. iPada sobie nie przygotowałam. Powiem Wam, że ja mam ciągle problem z korzystaniem z Goodreads, w sensie ja tam w ogóle nie uzupełniam tego. Mam taką nazwę jak na Instagramie, jakby co, ale no bardzo dawno tam nic nie uzupełniałam, więc się nawet nie sugerujcie tym, co tam jest i nawet bym te oceny tym książkom, które tam powystawiałam, bym pewnie pozmieniała, dlatego że chyba w dwa tysiące dziewiętnastym to uzupełniałam. Więc tak, przygotowałam sobie właśnie tutaj Goodreads, losujemy pierwszą książkę. Ogólnie to, to nie są moi wszyscy aktualni ulubieńcy, po prostu wzięłam też książki, które kiedyś były moimi ulubionymi. Teraz może moja opinia się trochę zmieniła. Jeśli ktoś wystawił bardzo złą ocenę tej książce, to będę w stanie to zrozumieć, ale do innych, no to zobaczycie sami. Losujemy pierwszą książkę, sorki, że tak z ręki, ale dobra. Addie LaRue, ja nawet tego nie będę pokazywać, musicie mi uwierzyć na słowo, co ja tutaj mam. Chodzi oczywiście o Niewidzialne życie Addie LaRue, które mam tutaj, ale pewnie go nie widać. Ciężko mi będzie ogarnąć montaż tego filmu, więc jeszcze nie wiem, czy wam wrzucę tutaj ekran cały z Goodreads, czy po prostu em, daną recenzję negatywną tej książki. Ja też chciałam zaznaczyć, że one są tutaj po angielsku, więc ja je będę sobie od razu tłumaczyć tutaj tak na bieżąco, żeby to sprawnie poszło po prostu. Okej, ja już wiem, że tutaj niektóre recenzje z tego zabolą, ale this is the most boring book I have ever read. <laughs> Powiem tak, jeśli chodzi o Addie, jej monotonność, bo tutaj większość negatywnych właśnie recenzji zarzuca tą monotonność, takie ogólnie bezcelowe jakieś y, lanie wody. To fakt, Addie jest strasznie długa, ale no ona już zahacza pod literaturę piękną, z tego co ja wiem. This was a nightmare. <laughs> Czyli Jezu, koszmar. Um, Ja wiem, że niektórym osobom mogła się nie spodobać ta tematyka, w sensie, że przychodzi jakby taki szatan, nie wiem, nie wiem jak to określić, e, zły typo, tak? I który ma jakieś tam nie wiadomo jakie moce. Ogólnie cała książka jest dosyć fantastyczna, ale myślę, że można się było tego domyśleć po opisie. Więc jak ktoś nie lubi takiej tematyki, to nie czyta. Myślę, że te osoby powinny zrobić D N F, bo po prostu książka nie dla nich. Ale cieszmy się, że ma bardzo dużo pozytywnych opinii na pięć, bo zasługuje na to. Addie LaRue to jest dosyć temat jak morze moim zdaniem, więc już nie będę na tym rozwodzić. Przechodzimy do kolejnej książki i mamy tutaj, o Jezu, coś tu, o, do wszystkich chłopców, których kochałam. I ja to dałam dlatego, że kiedyś to była moja ulubiona książka, jak zaczynałam z Bookstagramem, a mój gust czytelniczy na tyle się zmienił, że teraz no jakimś mega życiowym ulubieńcem na pewno bym jej nie nazwała, no umówmy się, ale jestem w stanie zrozumieć trzynasto-czternastoletnią Patrycję, której był to ulubieniec nad życie. Tutaj na pewno będzie dużo negatywnych opinii za to, że to jest zwykła młodzieżówka, w sensie no taka o, po prostu. No ale zobaczymy. Okej, więc tak, ja to nawet na Goodreads oceniłam na cztery gwiazdki i teraz bym, no z sentymentu bym zostawiła te cztery, ale ona tak powiedzmy, że jest na trzy w porównaniu do innych książek. Dużo osób tutaj pisze, że D N F at the page, coś tam, coś tam. I'm sorry, but I had to D N F this one. W sensie dużo osób zrobiło D N F, tego się nie spodziewałam, bo to jest na tyle luźna książka, że ja bym ją nawet poleciła na zastój czytelniczy. A jednak nie dla każdego. Czyli, że Lara Jean żyje w swoim świecie. Ona była dosyć taką marzycielką. No faktycznie ona miała swój świat, ale no taka bohaterka. W sumie zawsze jest tak, że jeśli nie polubimy głównego bohatera, to cała seria może iść się paść. Na przykład jak ktoś pisze po prostu I hate this book, no i jakby nie napisze dlaczego, no to tego też nie rozumiem. Mógł podać chociaż jeden argument. But I love the cover, o. Przynajmniej okładka. W sensie no... Tak jak się spodziewałam. Ludzie narzekają, że ona jest po prostu taka o do przeczytania i zapomnienia, więc jakby okej. O! Nasz ostatni dzień, ladies and gentlemen. Um, zabieram się teraz za najpopularniejszą książkę zdecydowanie na TikToku ostatnimi czasy. A oceniłam pięć na pięć gwiazdek na Goodreads. Czytałam Nasz ostatni dzień w dwa tysiące dziewiętnastym i zanim jeszcze włączę tutaj te negatywne opinie, o ile jakieś są, ale na pewno są, bo nawet na TikToku widzę, że ktoś nieraz pisze, że nie rozumie fenomenu tej książki, albo że ona była po prostu do niczego. Ale też właśnie y, ja potrafię zrozumieć każdą opinię, jeśli dana osoba poda mi jakieś konkretne argumenty, ale jeśli ja bym tak o wypaliła, że nienawidzę Addie LaRue i tak o po prostu, no to okej, nie skupiajmy się w tym filmie na negatywnych emocjach. Ja chcę po prostu, jestem ciekawa jakby.
Ile jest takich osób, ile jest takich ocen negatywnych. Wiadomo, że zawsze się znajdą, nawet jak coś jest dla nas nie wiadomo super i dla większości osób. Chodzi mi o to jeszcze teraz w tym nasz ostatni dzień, że myślę, że dużo osób jakby po tym, jak inne osoby na to reagowały na TikToku i w ogóle spodziewało się nie wiadomo czego. A tak naprawdę to jest prosta y, historia, jeśli ta jej prostota i ten przekaz w nas nie uderzy, no to nic innego już takiego w niej y, nie znajdziemy. Więc też bym tutaj nie oczekiwała nie wiadomo czego, bo to jest jedna z pierwszych książek autora i tak naprawdę tyle. Dosyć y, stare tutaj te recenzje są, ale y, czytamy. O nie, po hiszpańsku, to wam nie przetłumaczę. Most of the time I'm just bored out of my mind. The romance is unrealistic. This was nonsense. <laughs> Okej. Relationship unemotional. Yy, czy ja wiem? W sensie jak dla mnie musiałabym zrobić reread niedługo, bo jakby wiecie, ja tą książkę czytałam pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego, ale ja z niej wciąż na tyle pamiętam, że ja nie chcę robić jej rereadu, bo ją się po prostu czyta raz i się pamięta wszystko, albo się jej nie lubi. No i tak to właśnie nasz ostatni dzień wygląda. Ale z tego co pamiętam, to ona bardzo dużo emocji we mnie wywołała, więc ja bym tutaj nie mówiła, że coś było takie bez emocji. Mówiłam, że jeśli ktoś oczekuje po tak naprawdę zwykłej młodzieżówce nie wiadomo czego, tylko dlatego, że mnóstwo osób zaczęło to reklamować i się tym zachwycać, no to wiadomo, że w końcu ktoś się na tym zawiedzie jednak. Możemy lecieć dalej moim zdaniem, bo jeszcze super książki nam zostały, a ja tutaj dużo czasu na to poświęcam. Zaczytana i Bestia. To też nie jest jakiś mój mega ulubieniec, dałabym jej na ten moment cztery gwiazdki, dlatego że już raz robiłam reread. Ja całą serię Starfield bardzo lubię i chciałabym, żeby były jakieś dalsze książki z tej serii, naprawdę. Ale domyślam się, że niektórym osobom mogła się po prostu nie podobać i no. Jednak cieszę się, że większość młodych osób na Goodreads, jak tutaj widzę, nie wiem, na przykład po profilowych oceniła ją wysoko, więc jakby fajnie, takie młodzieżówki się docenia, no bo wiecie, młodzieżówka też musi coś w sobie mieć, żeby ona była dobra i nie wiadomo jaka super dla nas. The plot and the romantic development are a mess. To jest jakieś po arabsku, w życiu tego nie ten, nie przeczytam. Okej, już wiem, na czym polega problem. Dużo osób e, po przeczytaniu Geekerelli, która bardziej im, im przypadła do gustu, jest po prostu zawiedziona tym, jak sprawy się potoczyły w tym trzecim tomie. Okej, nie ma tak źle, mało jest tutaj tych negatywnych opinii, naprawdę, najwięcej jest czterech y, gwiazdek, więc jak na młodzieżówkę to okej. Rok pełen marzeń. Wzięłam to dlatego, że ta książka trafiła do moich ulubieńców w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i ogólnie jestem ciekawa, czy są jakieś opinie po polsku na Google, na Goodreads, no bo ona jest tylko po polsku, wiadomo. To jest dla mnie still duże zaskoczenie, szczerze mówiąc, więc przynajmniej nie będę Wam tutaj musiała czytać po angielsku.
O dziwo są jakieś jedne gwiazdki, więc poczytamy sobie tutaj. Jest jedna gwiazdka, ale nic nie ma. Jest jedna ocena, dwie gwiazdki, ale też nic nie ma napisane i no to musimy przejść do trzy, chociaż no to nie o to tutaj chodzi. Poczytamy o jakichś minusach. O, tu są minusy. Nie wiem, czy książka działa się w Polsce, czy w U S A, bo było wiele podobieństw do amerykańskich high school, ale za to wygląd zajęć i wydarzeń był bardzo rodzimy, imiona bohaterów. To jest akurat prawda, ja się też nad tym zastanawiałam, jak pisałam recenzję, w sensie zastanawiałam się, co ja mam w końcu napisać, czy ona ma American vibe, czy, czy to jest polskie liceum, ale faktycznie ja też to odczułam jako takie American vibe, tam nie ma żadnej miejscowości napisanej, ale imiona nieraz wskazują nam na polskie pochodzenie, powiedzmy. To jest taka rozkmina, ale nie zaliczyłabym do jakiegoś takiego wielkiego minusa książki. Ogólnie Rok Pełen Marzeń ma dobre opinie. Jak, jak ktoś już się decyduje czytać, to mu się podoba, więc Wam też polecam. Daisy Jones and the Six. Nie chcę sobie tutaj zaspoilerować, bo jeszcze nie skończyłam, dlatego jak będą y, oznaczone recenzje, że spoiler, to ich nie włączę. Ale ja już ją do <laughs> faworytów dałam, wiecie, no jakby to jest taki vibe, wiem, na co ludzie mogą marudzić. Na narkotyki na pewno, na promowanie złych zachowań. Jest bardzo mało jednych gwiazdek. Kurde, teraz to się zdziwiłam, wam powiem. Myślałam, że będzie miała więcej. This was so boring, I didn't even finish it. Dobra, czyli po prostu nie, nie kogoś tam vibe, nie kogoś klimat i tyle, bo faktycznie po Daisy Jones nie musi sięgać każdy. Jeśli lubicie vibe lat siedemdziesiątych Los Angeles i ogólnie muzyki i chcecie przeczytać bardzo taką, jak dla mnie, wciągającą historię o tym, no to czytajcie. A jeśli muzyka was tak jakoś zbytnio nie interesuje, chociaż Jezu, ona porusza tyle innych tematów, że nie chciałabym jej ograniczać tylko do takiej kategorii muzycznej, bo absolutnie nie, nie, nie. Ale no faktycznie, jeśli kogoś jakby nie złapie ten hype, ten klimat, interchangeable, couldn't get past the first few chapters, czyli no, ktoś nie mógł przetrwać kilku pierwszych rozdziałów, więc okej. Jeśli komuś się Daisy nie podobało, to przez to, że po prostu nie jego vibe. Trzy kroki od siebie. Trzy kroki od siebie czytałam w dwa tysiące dwudziestym i to była moja książka tego roku, naprawdę, bo ona bardzo dużo emocji we mnie wywołała i ogólnie bardzo dużo młodych osób ją czyta i, i mega im się podoba i w ogóle ja to jak najbardziej rozumiem i tak Wam polecam Trzy kroki od siebie, bo kiedyś bym nawet reread zrobiła, tylko że po angielsku, ale nie mam po angielsku. Jest bardzo mało jednych gwiazdek. Właśnie z tymi jednymi gwiazdkami to jest taki problem, że e, mało kto je daje, bo to już naprawdę trzeba mocno zhejtować książkę, ona by musiała bardzo dużo mieć jakichś takich, nie wiem, negatywów. Jak komuś się nie podoba, to daje dwa, bo docenia za poruszane tematy, albo trzy, bo była taka o po prostu. D N F and thirty percent. This was written only to get money from movie.
Jakby osądzanie trochę, żeby, yy, że książka została napisana tylko po to, żeby zarobić pieniądze z filmu. Nie pamiętam teraz dokładnie historii yy, powiązania filmu Trzy kroki od siebie z książką, ale faktycznie w Polsce ta książka została wydana głównie dlatego, że wychodził film i jednak yy, i film, i książka są super. Romanticize something that is extremely dangerous for kids with cystic, yy, czyli z mono... Jak ta choroba się nazywała? Mukowiscydoza. Jezus, ja już naprawdę mylę. Pamiętam, że tutaj coś było z na przykład lekarstwem na mukowiscydozę, które testował bodajże Will. I ta książka ma dużo wspólnego z taką fundacją w ogóle na mukowiscydozę, więc oskarżanie autorów, że oni chcą zarobić jeszcze większe pieniądze, żeby to po prostu wyszło razem z filmem. A moim zdaniem tutaj ten rozgłos o chorobie i ogólnie o takim dramacie dla młodych osób nieraz szpitalnym był bardzo, no, potrzebny, więc musimy się trochę sprężyć, bo ten filmik będzie bardzo długo trwał. Kolejna książka to Heartstopper, czyli komiks i zawsze w wszystkich konfrontacjach Goodreads, jeśli ktoś ją czytał, to mają na samej górze, dlatego że bardzo dużo osób ocenia ją po prostu na pięć gwiazdek, bo nie ma serca nie dać pięciu. Czy tutaj będą jakiekolwiek negatywne opinie w ogóle? To, to mnie teraz strasznie zastanawia. Ja oceniłam na cztery gwiazdki. Nie wiem czemu. Ogólnie całą serię bym oceniła na pięć, bo jest super. I na zastój czytelniczy, i do zaczynania z angielskim i w ogóle super. Jest bardzo mało y, tych jednych gwiazdek, wam powiem. Okej, ktoś tu pisze, że Boże, strasznie długa recenzja. Nie chcę się tego czytać, bo naprawdę trochę strata czasu. Ktoś tutaj po prostu zarzuca nierealistyczność tego, ale też no nie przesadzajmy, to jest fikcja literacka i tutaj może się zdarzyć dosłownie wszystko, jeśli to się podoba czytelnikowi. No to why not? The conversation were really dull. <laughs> Aha, nieciekawe. Czy tutaj są nieciekawe yy, konwersacja w Heartstopperze? To jest jakby komiks, więc czego można się spodziewać po komiksie też. Dobra, tutaj bym skończyła temat szybko, bo jest strasznie mało tych negatywnych ocen, więc ogólnie super, czytajcie Heartstoppera, jeśli chcecie zaczynać z angielskim lub po prostu macie zastój czytelniczy. Rywalki. Dałam tutaj rywalki, dlatego że wiem, że strasznie dużo osób będzie na pewno na nie marudziło. Bo ogólnie nieraz tam były jakieś takie dramy, że one, one pokazują jakieś takie niepoprawne zachowania, na przykład rywalizację kobiet, że to powinno w ogóle nie mieć miejsca, ale ja cały czas się kierowałam tym, że rywalki to jest takie reality show. No i nie oszukujmy się, w telewizji też oglądamy reality show i jakoś no nie zachowujemy się potem jak bohaterzy tego reality show. Chyba że, nie wiem, jesteśmy jacyś szaleni. Więc ja bym tutaj to w ten sposób traktowała. Ocen może nie jest jakoś dużo, jest dużo yy, po trzy gwiazdki. Ktoś tu marudzi na imiona. To jest akurat dziwne, tego się nie spodziewałam, że się można przyczepić do imion bohaterów, chociaż Może w rywalkach są specyficzne? Nie wiem, ale ja, ja nie wiem, ja nigdy na to nie zwracam uwagi, bo każdy jest inny i jakby wiecie, no to jest tylko imię. Stwierdziłam, że tutaj w tych jednych gwiazdkach się zebrali wszyscy hejterzy rywalek i po prostu się dziwiam, dlaczego ta książka ma takie dobre oceny i dlaczego była na liście New York Timesa i w sumie no bardzo długo rywalki cały czas dobrze się sprzedają. No bo to jest jednak strasznie wciągające, to jest naprawdę jak taki dobry serial czy coś, taka, nie wiem, czy telenowela, ale pamiętajcie, żeby podejść do tego na luzie, żeby tam nie brać do siebie wszystkich zachowań, ale też tam nie ma jakoś mega dużo, po prostu ja wiem, o co chodzi, no bo jednak teraz średnio wypada przedstawianie takiej sytuacji, że trzydzieści pięć czy tam ileś bab rywalizuje o jednego typa w zamku, ale potem w czwartym i piątym tomie sytuacja jest na odwrót, jest trzydziestu pięciu facetów, więc jakby wiecie. Pieśń o Achillesie. Literatura piękna. Wchodzimy w inną po prostu tutaj kategorię i myślę, że tutaj może być podobna sytuacja jak z Nasz Ostatni Dzień, w sensie, że dużo osób zaczęło na nią, wiecie, jakby najeżdżać, bo oczekiwało nie wiadomo czego, a dostało książkę, <laughs> której nie oczekiwali. Strasznie mało jednych gwiazdek. To już coś. Naprawdę niewiele. Uuu, pojechali to dosyć mocno, powiem wam. I would reread Twilight. Kurde, ktoś nie lubi i pieśni o Achillesie, i Zmierzchu i porównuje je, no. <laughs> Please. Words cannot describe how much I despise this book. Ktoś tą książką gardzi. <laughs> Ale dobra, w sensie jakby aż tak daleko pojechać, ja bym tak w życiu, nawet na najgorszą książkę, która nie wiadomo jak by mi się nie podobała, chyba bym nie napisała, że nią gardzę, bo bym po prostu jej nie przeczytała. Nie wiem, skąd się znaleźli ci ludzie, ale tu to nie, nie. Mm. Nie będę komentować, bo za dużo negatywnych emocji tutaj będzie. Zostały nam dwie książki. Red, White and Royal Blue. Na to czekałam naprawdę, bo ja się zastanawiam, czy w końcu się znajdzie ktoś, kto napisał jakąkolwiek negatywną opinię na temat tej książki, chociaż ostatnio już na Bookstagramie też widziałam dosyć dużo, ale cieszę się, że jeśli ktoś czytał ją z mojego polecenia, to trafiała do jego topki roku. To jest najważniejsze. Mało y, jednych gwiazdek. Najwięcej jest oczywiście pięciu, wiadomo, zawsze to się tak w sumie układa. Not for me, no... Nie kogoś temat i w ogóle. Aha, jeszcze się chciałam odnieść do tych właśnie bookstagramowych recenzji, dlatego że dużo czytałam w tym roku takich recenzji, kiedy był na nią hype, że ktoś się na niej nudził, powiedzmy, w sensie niekoniecznie przypadła mu do gustu tematyka tam polityczna. I to też jest właśnie to. Na TikToku Red, White and Royal Blue jest teraz publikowany jako po prostu najlepsza młodzieżówka ever, a problem w tym, że to nie jest młodzieżówka. I w Empiku tą książkę też znajdziecie pod normalnymi tam obyczajówkami, romansami, a nie na dziale y, tam Young Adult. No więc też jeśli ktoś sięga po książkę i myśli, że to młodzieżówka, a potem się Zderza z takim słownictwem dosyć politycznym, może nie jakimś mega zaawansowanym, ale domyślam się, że w oryginale po angielsku to jest na tyle napisane, że ja bym się w tym nie połapała jeszcze. Dużo osób narzeka na y, narrację, styl pisania i <laughs> wiecie, jak ta książka wychodziła w dwa tysiące dwudziestym, to była po prostu wielka drama z tłumaczeniem tego, bo podobno nie jest ono za dobre. Ja oryginału nie czytałam, bo tak jak mówiłam, mogłoby się okazać dla mnie ciężkie, chociaż nie wiem, chciałabym kiedyś spróbować na pewno. Też nie będę tutaj oceniać, jak to brzmi dla tych osób, które czytają to w oryginale, no bo to jest ich ojczysty język, więc nie mam jak nawet tego skomentować. Annoying, so annoying. Jakby no okej, jeśli ktoś kogoś wkurza, no to też, ale w Red, White and Royal Blue? Tak serio, no dobra, jeśli ktoś nie podchodzi do tej książki z humorem, to wtedy go będą y, wkurzać, powiedzmy, ale no też kto czyta takie obyczajówki bez humoru, żeby po prostu marudzić na bohaterów? To jest trochę bez sensu. <laughs> Ktoś tutaj marudzi na to, że teraz jest jakiś hype u amerykańskich autorów, że po prostu się fascynują brytyjską y, tą royalty, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć. Okej, po prostu tutaj są ludzie, którzy nie rozumieją fenomenu tej książki, marudzą na styl pisania, jakieś tam inne, ale takich bardzo negatywnych opinii też nie ma. Więc jakby okej. Ostatnią książką jest Ari i Dante. Aristotle and Dante Discover the Secret of the Universe. W polsku y, Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. Bardzo dużo osób, jak właśnie oglądałam podsumowania, miało ją w swojej topce, więc fajnie. Też bym obstawiała, że jak będą negatywne opinie, to będą najeżdżać na autora. Ale tak jak mówiłam, ja bym to oddzielała totalnie. Strasznie stare opinie, siedem lat temu. I mało negatywnych w sumie. Cheesy, trite and boring. W sensie, że tandetne? <laughs> Że Arystoteles i Dante są tandetni? <laughs> Nie, ale jakby tego teraz nie ogarnęłam zbytnio. Nie rozumiem, że banał. Jakby, jak dla mnie to nie jest banał, jak na młodzieżówkę to jest i tak, jakby wow, bo właśnie ta książka wydana przez Winidia już jest, yy, pomimo tego, że jest młodzieżówką, to ja się nawet zdziwiłam, jakie ona tam ma cytaty i w ogóle ona jest strasznie mądrą książką, więc ja bym jej banałem nie nazwała. Nie wiem, w jakim języku ktoś ją czytał, ale dotarliśmy do końca tutaj tych moich ulubionych książek, ale ja mam dla Was jeszcze special edition, dlatego że dzisiaj właśnie na Bookstagramie Was poprosiłam o to, żebyście tutaj napisali swoje ulubione książki. Bo jest ich strasznie dużo i ten film trwałby godzinę, chociaż na początku miałam taki zamiar.
Ale dużo książek ulubionych mamy wspólnych i bardzo mnie to cieszy, dlatego że też często właśnie czytacie coś z mojego polecenia, a potem to się staje wasza ulubiona książka. To już jest po prostu najlepsze, co może być. Dobra, jest strasznie dużo Red, White and Royal Blue. Propaganda Patrycji działa. Um, Niewiedzialne życie Addie LaRue to też było. Rywalki mieli... Nasz ostatni dzień było... Um, Hania pisze, czytaj Eveline, a nie. Jakby ja będę czytać Eveline. Wiadomo, że jak już teraz przeczytałam Daisy, to przeczytam też Eveline. I już się nie mogę doczekać. Chciałabym ją umieścić w tym filmie, ale nie chcę teraz wchodzić na recenzję, bo nie chcę sobie zaspoilerować czegoś. Przeczytam, jakie są wasze ulubione, ewentualnie powklejam tutaj. Możecie to wziąć za takie polecajki. O tych wszystkich, o których ja mówiłam już yy, tutaj wspominałam. E, What If It's Us Adam Silvera, czyli A jeśli to my, o Jezu, zapomniałam o Jeśli to my. Ja to czytałam, popatrzyłam w górę, bo tu mam na samej górze na półce. Czytałam w dwa tysiące dwudziestym przed egzaminami i jakby to było super, podobało mi się. Księżniczka Incognito, z tego co wiem, taka luźna, ogólnie mi się kojarzy z taką luźną książką. Najgłośniej krzyczy serce, to wiem, to od Martyny Senator. Nie czytałam, ale chciałam przeczytać. Wiem, że ona porusza ważne problemy i że też na pewno warto, więc fajnie. One Last Stop czytałam, bo... Mm, hmm, jakby to powiedzieć. Może sama się spodziewałam nie wiadomo czego po Red, White and Royal Blue. Nie mogę powiedzieć, że się zawiodłam. Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, ale jakby myślę, że One Last Stop może się spodobać osobom, którym nie podobała się ta polityka w Red, White and Royal Blue, bo ona tam nie ma już właśnie takich rzeczy, jest taka bardziej luźna, tam jest już tylko Nowy Jork właściwie. Trylogia wojen makowych. Ja w fantastyce się nie specjalizuję, ale wiem, że wojna makowa jest mocna. Okrutny Książę. Okrutny Książę też super sprawa. Też ją do topki dałam chyba na dziewiąte miejsce. Kosiarze, Wojna makowa, Lśnienie, o, Rok pełen marzeń. Super. Pieśń o Achillesie też było. Mm, Ukochane równanie profesora. Ja czytałam właśnie z tych książek tą drugą. Grobowa cisza, żałobny zgiełk? Jak to się nazywa? Może uda mi się tutaj wkleić okładki, jeszcze nie wiem, ale Ukochane równanie profesora jest jeszcze przede mną i mam nadzieję, że mi się spodoba, bo literatura japońska jest strasznie specyficzna i ogólnie ta Grobowa cisza, żałobny zgiełk mnie tak nawet zaskoczyła, bo nie spodziewałam się takiego powiązania między tymi wszystkimi opowiadaniami i ciekawe to było, nie powiem. Daisy Jones and the Six. Nie, dobra, my mamy tyle ulubieńców, że ja nie wiem w ogóle, co ja tutaj czytam. Promyczek, podobno Promyczek jest też strasznie heartbroken i ja to mam w planach. Teraz i na zawsze. Polecam za ten plot twist właśnie. Zdecydowanie. Tak. Mary Majka to jest chyba od, od jakiejś influencerki książka. Nie wiem, nie czytałam, ja się w tych takich y, influencerowych naprawdę nie znam, ale mam nadzieję, że była spoko. Cała szkoła mówi o mnie, to wiedziałam, to chyba też taka młodzieżówka jest, ale ona mi się właśnie kojarzy strasznie z tą od Martyny Senator.
Jeszcze Felix Ever After. Felixa też czytałam i polecam. Dotarliśmy do końca moich wszystkich polecajek i mojego gadania. Mam nadzieję, że ten film nie będzie trwał z pół godziny ostatecznie. Chciałam Wam podziękować za oglądanie, zachęcić do subskrybowania kanału oczywiście, jeśli jeszcze nie macie nas dość. No i co, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, tam obojętnie kiedy to oglądacie i do następnego filmu, pa pa!